Raczej byłem takim dzieckiem, które dużo broiło i lubiło się, uwielbiało się popisywać. Odkryłem, że jak w szkole coś śmiesznego powiem, czy zrobię jakiegoś psikusa, to zyskuję widownię. Tak więc już w szkole podstawowej miałem taką swoją arenę, scenę. Bardzo to lubiłem, więc no, zostało mi to do dzisiaj. Mój ojciec był marynarzem. Zabierał moją rodzinę w takie egzotyczne rejsy gdzieś do Australii, do Panamy, Afryki Południowej. Było naprawdę takie bardzo, bardzo egzotyczne. Jako dzieciak przeżywałem te podróże niesamowicie, pływanie statkiem po oceanie, wielka fala. W ogóle się tego nie bałem. Będzie to ciekawy program, interesujący. Ale dlaczego? Dlatego, że dzieci genialnie wypadają w telewizji. Dzieci są szczere, nie kombinują, nie oszukują, mówią prawdę prosto w oczy. Potrafią być takie naturalne i myślę, że to, co widz ceni najbardziej, to jest właśnie pewien rodzaj naturalności.